Cześć, witamy Was w drugim odcinku Oliwa, jakiej nie znacie. Nazywam się Ela, Maciej.
Cześć, witajcie. Dzisiaj bohaterką naszego spotkania jest Hala Olivia. To miejsce, które na stałe wpisało się w gdański krajobraz, znane przede wszystkim z ważnych wydarzeń historycznych, politycznych, ale również wydarzeń sportowych. Zapraszamy Was na naszą wspólną podróż i spotkania z ciekawymi ludźmi, którzy o hali Oliwii wiedzą najwięcej. Kontynuujemy nasze oliwskie spacery, których stałym punktem programu jest spotkanie z Łukaszem Darskim, oliwskim przewodnikiem.
Hala Olivia to jest bardzo ważny element. Element, który się wpisał od dziesiątków już lat w przestrzeń Oliwy. Ja dzisiaj korzystam ze źródeł, dlatego że te źródła są ważne. Proszę sobie wyobrazić, że na początku lat 60. rozpisano konkurs na halę widowiskowo-sportową, która miałaby zapewnić rozrywkę, sport i zaopiekowanie blisko 75 tysiącom mieszkańców okolic. I dokładnie 20 lat później, w 1981 roku, w tej hali jest pierwszy zjazd NSZZ Solidarność, Niezależnego, Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, który zmienił według mnie świat. W skali mikro i skali makro zaczęło się na terenie stoczni, ale tutaj postawiono kropkę nad i, bo tutaj dopiero okazało się, że władze ludowe, dyktatorskie władze komunistycznego państwa akceptują oddolny społeczny ruch. Skąd hala, bo to też jest bardzo ciekawy obiekt, hala jest majstersztykiem. Proszę sobie wyobrazić, ja zejdę nawet z kadru, proszę na nią popatrzeć trochę innym okiem. My bardzo często ją mijamy, gdańszczanie, a ludzie, którzy przyjeżdżają, często ją widzą, ale nie zawsze zauważają. W latach 60. na początku to był majstersztyk polskiej myśli architektonicznej i konstrukcyjnej. Odpowiedzialni za projekt budynku to dwaj Macieje. Maciej Krasiński i Maciej Gintoft. Obydwaj byli architektami, którzy byli rozpoznawani w całym kraju. Oni byli członkami takiej znanej organizacji Bistyp. I ciekawostka, którą wygrzebałem, proszę popatrzeć na attykę. Tu spotykają się dwie płaszczyzny, czołowa i boczna, i one są przesunięte względem siebie. Według jednego z konstruktorów z tej pracowni to przesunięcie wyszło na skutek albo błędu konstrukcyjnego, albo błędu projektowego, ale architekt, który to zobaczył, bardzo szybko podjął decyzję, że należy po prostu wysunąć płaszczyzny poza narożnik i to świetnie teraz wygląda. I to stanowi o jakości i klasie tych architektów, że oni potrafili w trudnych sytuacjach podejmować szybkie decyzje, które były bardzo, bardzo trafne. Druga ciekawostka związana z otwarciem już hali. Budowa hali bardzo długo się ciągnęła. Dopiero w 1972 roku, w grudniu otwarto halę.
I kiedy oddawano tę halę, znowu według wspomnień jednego z konstruktorów, okazało się, że zabrakło pieniędzy na wykonanie szyldu, na wykonanie godła i nazwy. I wtedy jeden z Maciei, jeden z architektów, ponoć na tym placu w skali 1:1 wyrysował litery, wyciął je z papieru, a potem rzemieślnicy wycięli je z metalu i umieścili przed wejściem. A myślę, że warto dla wszystkich znowu się podeprzeć źródłem i przypomnieć o tym, że Hala Olivia w 1981 roku, kiedy był tu pierwszy zjazd NSZZ Solidarność, ona jak soczewka skupiła wszystkie procesy, które były wtedy bieżące i wtedy były bardzo ważne. Proszę sobie wyobrazić, że to były bardzo pozytywne procesy, ale to też były bardzo negatywne procesy. Ten pozytywny najbardziej jest w jednym z początku statutu związku i brzmi ten początek tak. U podstaw działania stać musi poszanowanie człowieka. Państwo ma służyć człowiekowi, a nie panować nad nim. Organizacja państwowa ma służyć społeczeństwu i nie może być utożsamiona z jedną partią polityczną. Państwo musi być rzeczywiście wspólnym dobrem całego narodu. Praca jest dla człowieka, o jej sensie stanowi zbliżenie jej do człowieka, do jego rzeczywistych potrzeb. Ja jestem serdecznie i dozgonnie wdzięczny wszystkim ludziom, którzy brali udział w procesie robienia wyłomu w murze komunizmu. Jestem wdzięczny wszystkim, którzy rzucili swoje rodziny, bo tak to się działo, swoje kariery, swoją przyszłość na szale niewiadomej i odważnie stanęli i zawalczyli o naszą przyszłość. To, że dzisiaj stoimy w demokratycznym państwie, jest między innymi ich zasługą, ale dla mnie najważniejsze, że oprócz skali mikro zadziało się też w skali makro coś. Porównuję to do wrzucenia kamienia do sadzawki, bo to, co się zdarzyło w sierpniu 80 roku i potem postawienie kropki nad i tutaj w 81 roku, we wrześniu i potem październiku, to jest fala wolności, która się rozlała na wszystkie kraje bloku komunistycznego. I wyobraźcie sobie Państwo, że chyba najbardziej doniosłym politycznym wydarzeniem tego spotkania w hali Oliwii było posłanie do ludzi pracy Europy Wschodniej. To był list Polaków, którzy wysłali przekaz do wszystkich ludzi pracujących, a ludzie pracujący wtedy byli najważniejsi, we wszystkich krajach bloku komunistycznego. I ciekawostką jest to, że na ten list odpowiedział Rumun, Filip Julius, robotnik z Rumunii, który oficjalnie wysłał list Dziękując za to, co się wydarzyło w sierpniu 80 roku, niestety na spotkaniu tutaj oficjalnie przeczytano ten list wraz z podaniem danych tego robotnika. I polska bezpieka, która była bardzo aktywna na terenie hali w trakcie zjazdu, ona przekazała te informacje Securitate. Ten człowiek przeżył bardzo ciężkie chwile w więzieniu, został skazany na prawie 10 lat więzienia ciężkiego, pobity, maltretowany i tak dalej. Ale dla mnie najpiękniejsze jest to, że w połowie pierwszego dziesięciolecia XXI wieku skorzystał z zaproszenia, przyjechał do Warszawy i kiedy wspominano te wydarzenia, on wstał i teraz się wzruszę zupełnie autentycznie i powiedział, że w ogóle tego nie żałuje. I to jest dla mnie największy akt odwagi, dlatego że ten człowiek stracił zdrowie, wyszedł lżejszy o 40 kilo z więzienia. Bardzo to zaważyło na jego życiu, ale on nadal podtrzymywał, że walka o dobro, walka o bezpieczeństwo, prawa innych jest ważna. I chciałbym, żebyście Państwo przejeżdżając, bo najczęściej pewnie jeździcie tą ruchliwą arterią koło tego budynku, żebyście wracali myślami do tego, że potrzebujemy siebie wzajemnie, potrzebujemy solidarności, potrzebujemy wspólnoty i szczególnie szacunku dla siebie.
Jesteśmy dzisiaj w hali Olivia i mamy przyjemność spotkać się z prezesem klubu i prezesem hali, panem Markiem Kosteckim.
Witam serdecznie. No, pięknie się składa, bo akurat hala Olivia rozpoczęta budowa ponad 50 lat temu, a za 2 tygodnie klub obchodzi 50-lecie klubu. 26 czerwca mija 50 lat od powołania. Hala została otwarta, pierwszy mecz, tak powiem, na hali głównej hali Olivia, to był 16 grudnia 1972 roku. Akurat w dwuletnią rocznicę wypadków grudniowych roku 70, więc jest to też jakiś symbol. Na tej hali odbywały się różnego rodzaju imprezy artystyczne, imprezy sportowe, ale też wiele imprez politycznych, typu pierwszy zjazd Solidarności właśnie w hali Olivia się odbył, więc to jest nie tylko hala służąca sportowi, ale służąca również w wielu innych dziedzinach społeczeństwu, nie tylko w Wybrzeżu, ale w Polsce.
Hala zdecydowanie ważna dla gdańskiego sportu, ale dzięki tym wszystkim funkcjom, o których Pan mówi, też jest wybierana przez i kadrę narodową, i zespoły przyjeżdżające tutaj z głębi kraju. Przykładem chyba może być aktualnie trwające zgrupowanie kadry narodowej łyżwiarzy szybkich.
Tak, no jest to jedyna hala w Polsce, która w tej chwili zamrożone ma lodowisko. Aktualnie przebywa kadra i short-trackowców, i toru długiego. Są bardzo zadowoleni Gdańsk to jest specyficzne miejsce i specyficzne miasto, więc zachwyceni są miastem, zachwyceni są otoczeniem, przede wszystkim otwartością ludzi, czują się dobrze w naszym mieście, to jest zasługa na pewno i ludzi, i władz naszego miasta.
Obecnie znajdujemy się na dużej tafli lodowiska hali Olivia. Lodowisko pełnowymiarowe, 60 na 30 metrów, czyli 1800 metrów kwadratowych. Za chwilę kolega wjedzie maszyną do renowacji lodu, tak zwaną rolbą, <clears throat> i zacznie przygotowywać lód pod trening. W czasie tej renowacji zostaje zużyte około 800 litrów gorącej wody, gdyż taka woda jest najlepsza do przygotowania lodu. Jak również zostanie zebrane około 3 metrów sześciennych śniegu, który znajduje się na lodzie.
Jesteśmy w szatni hokeistów.
Tak, to typowa szatnia drużyny hokejowej. Możemy tu zobaczyć jeszcze pozostawiony sprzęt przez hokeistów, czyli to, co mają na sobie hokeiści. Poczynając od bramkarza, kończąc na zawodnikach. Możemy tu zobaczyć łyżwy, parkany, kaski, nakolanniki, cały sprzęt, który ubierają hokeiści.
Dziękujemy bardzo za oprowadzenie nas po hali, pokazanie tego ważnego miejsca. Życzymy wielu dalszych sukcesów.
Dziękujemy. Ja też myślę, że ta hala jeszcze przetrwa wiele, wiele, wiele lat i że na tej hali nie tylko imprezy były, ale będą jeszcze przed nami wiele, wiele dobrych imprez. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Czym byłaby hala sportowa bez sportowców? O rozwój przyszłych pokoleń hokeistów i łyżwiarek figurowych dba Szkoła Podstawowa nr 35.
Zapraszamy na spotkanie z absolwentami szkoły i gronem pedagogicznym. Pani Małgosiu, jak to się stało, że współpracujecie jako Szkoła 35 z Halą Oliwią?
Szkoła Podstawowa nr 35 jest położona w dzielnicy Oliwa i naszym najbliższym sąsiadem jest właśnie Hala Olivia, a więc to była taka jakby naturalna rzecz, że nasi uczniowie stają się jednocześnie zawodnikami Gdańskiego Klubu Sportowego Stoczniowiec i trenują hokej bądź łyżwiarstwo figurowe właśnie w tym klubie. A tradycja tego trenowania sięga czasów, byśmy powiedzieli już dzisiaj dość zamierzchłych, bo roku 1968, więc też początków samej hali.
Od ponad 50 lat nasi uczniowie są także zawodnikami, trenując hokej na lodzie, no i oczywiście trenując też łyżwiarstwo figurowe. Te lata spowodowały, że tych bardzo sławnych absolwentów, którzy zrobili karierę na arenie międzynarodowej, nie tylko polskiej, mamy całe mnóstwo. I ogólnie jednym z atutów szkoły jest przede wszystkim to, że jesteśmy szkołą pokoleniową. To znaczy, jak ktoś już poczuje ten nasz klimat sportu u nas w szkole, to zazwyczaj później przysyła też dzieci. I tutaj zgromadziliśmy się przy tym stole w naszej czytelni szkolnej. No i właśnie gościmy przede wszystkim tutaj naszego świetnego absolwenta, Przemysława Odrobnego, któż nie zna słynnego Wiedźmina z bramki Stoczniowca, ale później przecież karierę zrobił wielką i dalej ta kariera trwa, to mam nadzieję, że Przemek sam o tym opowie. Ale właśnie z Przemysławem także przyszedł jego tata, który także był bramkarzem, zawodnikiem Stoczniowca. Czyli mamy taką jedną rodzinę, a obok mnie siedzi Krzysztof Lehmann, który obecnie jest wicedyrektorem do spraw sportu, ale też absolwentem tej szkoły i także zawodnikiem GKS Stoczniowca. No i teraz oczywiście trenerem hokeja na lodzie.
Tomek, to opowiadaj, jak to było, słuchaj, za czasów szkolnych, bo ja mam swoje opowieści, ty masz pewnie swoje.
No jasne.
Kiedy ja zaczynałem pracować jako trener, to pamiętam, ty byłeś wtedy w drużynie trenera Bochińskiego, prawda? Ja byłem takim drugim trenerem dochodzącym do trenera Walickiego z 85, 6, przepraszam, rocznikiem.
Tak, zgadza się. Mhm.
A ty chodziłeś do klasy, prawda, z 85, prawda?
Piątym, tak. No nigdy bym sobie nie pomyślał, że tak ta historia hokejowa się potoczy. Pamiętam, jak gdzieś tata, który wcześniej grał w grupach młodzieżowych Stoczniowca, próbował mi zaszczepić tą pasję hokejową. I jak dzisiaj pamiętam, jak poszliśmy na mecz, usiedliśmy gdzieś na hali Oliwii wysoko na trybunach. Ja miałem może 6-7 lat. I pamiętam, jak pytałem się tylko, kiedy już koniec tego meczu, bo tak naprawdę w ogóle mnie to nie interesowało. Byłem gdzieś tam wysoko na trybunach i nie wiedziałem, o co chodzi, co się dzieje na tym lodzie tak naprawdę. I nie poczułem tego w ogóle. Tata próbował gdzieś dalej mi to zaszczepić. Pamiętam, po kilku dniach zabrał mnie na ślizgawkę. No i wtedy, kiedy dotknąłem pierwszy raz tego lodu, tak to można nazwać, no to tak, no to teraz jest to dla mnie całe życie i tak naprawdę, jak ja to mówię, taka pierwsza prawdziwa miłość, ten hokej i
No całe życie teraz jesteś.
Mhm.
no i od tego wszystko się zaczęło, tak? No ale ta ciężka praca tutaj od tych najmłodszych lat przyniosła mi efekt w postaci Mistrzostwa Polski, Pucharu Polski w pierwszym roku, grając poza Gdańskiem, tak?
Mhm.
Jakby to mi otworzyło drzwi gdzieś tam, żeby grać w innych klubach i za granicą. Na pewno to był jakiś następny krok w doświadczeniu.
I muszę powiedzieć, że tak jak dla Przemka, tak teraz obecnie dla tych naszych uczniów Hala Olivia jest takim drugim domem. Oczywiście my tutaj jako nauczyciele staramy się, żeby oni jak najlepiej godzili naukę ze sportem, ale często jest tak, że te trzy pierwsze lekcje siedzą jak na szpilkach, bo po tych trzech lekcjach rzeczywiście wychodzą i w ciągu 5 minut przemieszczają się do tego swojego ukochanego obiektu. No my tu głównie o hokeju mówimy, ale muszę też przyznać, że po prostu ta wspólnota ludzi związanych z hokejem jest chyba u nas w szkole taka najsilniejsza, bo kiedy mamy jakieś spotkania absolwentów, no to właśnie widać po prostu, że ci absolwenci, którzy kiedyś trenowali hokej na lodzie, mocno się obecnie trzymają, wspierają, pomagają sobie i ogólnie chcą też mieć tutaj z nami taki stały kontakt. To jest też fajne, że właśnie możemy zaprosić tych naszych absolwentów tutaj, organizujemy liczne spotkania dla naszych uczniów, no żeby właśnie oni czerpali tak z tego doświadczenia, z wiedzy, żeby widzieli, do czego też mogą dojść.
Tych wszystkich, którzy by chcieli spróbować tej przygody sportowca i zrobić ten pierwszy krok, to to jest dobre miejsce i dobry czas, żeby się na to zdecydować i odważyć się po prostu na ten krok i spróbować tego.
Czyli rozwijałeś się na wielu płaszczyznach i myślę, że teraz możesz być takim idolem, wzorem dla chociażby uczniów, którzy są tutaj w tej szkole. Możemy zauważyć też na ścianie Twoją koszulkę. Także dziękujemy Ci za to.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Tak, ja nigdy nie mam jakiegoś takiego parcia na to, ale fajnie jest być przykładem dla innych i właśnie chociażby w takim momencie przyjść gdzieś tam i dać im jakiś sygnał do tego, żeby mogli pracować i budować się w tym dobrym kierunku, a droga wtedy przed wami stoi otworem, czy to Polska Liga, czy jakaś zagraniczna. Warto marzyć, ja zawsze marzyłem. W pewnym momencie zacząłem iść do swojego celu i wiem, że ciężka praca i poukładany plan może zagwarantować wam jakiś ostateczny sukces.
Kończymy nasze dzisiejsze spotkanie z Halą Olivia. To dzień pełen emocji i wzruszeń, to spotkania po latach, ale taka też jest Hala Olivia, nie da się obok niej przejść obojętnie. Za nami kolejny trening i kolejne pokolenia młodych sportowców szlifują lód i olimpijską formę. W każdym z nas Hala Olivia budzi inne wspomnienia. Może to pierwszy koncert, może to szkółka hokeja, kto wie, może to pierwsza randka na ślizgawce. Piszcie w komentarzach, dlaczego to ważne miejsce i jak zawsze dawajcie znać, jakie kolejne miejsca chcielibyście odwiedzić razem z nami w ramach cyklu Oliwa, jakiej nie znacie.